Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Przeczytaj ciekawostkę. Jaką długość miałby mur o wysokości 3 metrów i grubości 25 cm zbudowany z kamienia zużytego do budowy piramidy Cheopsa? Czy można by tym murem opasać całą Polskę? Długość granic wynosi 3582 km. Ok. Piramida Cheopsa ma kształt zbliżony do ostrosłupa prawidłowego czworokątnego, czyli tego, który w podstawie ma kwadrat. Wysokość tego ostrosłupa wynosi, to wiemy z ciekawostki, 146 metrów, a krawędź podstawy wynosi 230 metrów. Zatem zacznijmy od tego, że obliczymy sobie objętość tej piramidy. Wzór 1/3 pola podstawy razy wysokość. Tak jak mówiłam wcześniej. W polu podstawy mamy kwadrat, czyli to będzie 230 do potęgi drugiej razy 146. Tutaj się nie da skrócić, więc zaczynamy od potęgowania. 52 900 razy 146. I to jeszcze będzie mnożenie i dzielimy to przez 3. Otrzymamy tutaj około 2 574 467 metrów sześciennych. Ok. Chcemy obliczyć, jaką długość miałby mur o wysokości 3 metrów i grubości 25 cm. No to przede wszystkim musimy sobie tutaj zamienić, że 25 cm to 0,25 metra. Mur, jak to mur, wygląda tak. To oznacza, że my tu mamy graniastosłup. A objętość graniastosłupa wyliczamy z A razy B razy C. I my tutaj musimy się doliczyć. Mamy podaną objętość A nie mamy C, czyli wysokości czy też długości tutaj tego muru. Wysokość jest podana, to może pozamieniamy. Wysokość to nasze C, grubość 0,25, nie wiem, szukamy A. No to zapisujemy. Dzielimy na liczbę przy niewiadomej, czyli przy naszym A na 0,75 i otrzymujemy około. I tutaj jednostka to były metry. I teraz zamieniamy to na kilometry, aby móc to ze sobą porównać. Bo za dwójką jest szóstka, czyli zaokrąglamy wzwyż. Porównujemy. Otrzymaliśmy mniejszy wynik. To oznacza, że murem nie można opasać całej Polski, bo nam go zabraknie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.